Kiedy otworzymy tę klatkę? Nigdy jej nie otworzycie. Miłej zabawy, dziewczyny. Spójrz, srebrna, znalazłam coś. To może się przydać. Może to odblokować tylko syrenka. Gdzie mogę dostać ogon? Spójrz na to. To się przyda. Wieszak? Myśl nieszablonowo. Idealny kształt na ogon. Taśma zawsze pomaga. Siedź spokojnie. Na pewno? Zaufaj temu. Teraz folia. Dość tego. Jeszcze kilka warstw. A teraz go wyregulujemy. Skoro tak mówisz, to chyba działa. Otwórz zamek. Świetnie. Mamy pierwszy. Piona, siostrzyczko. Praca zespołowa. Tea! Zobacz, co stało się z naszymi rzeczami. Jak to? Smutas. Otwórz oczy i przestań narzekać. Masz rację, czas coś zrobić. Raz, dwa. Hej, nie patrz. Dobra, dobra. No, jestem gotowa. Wyglądasz świetnie. Otwórz zamek. Hej, nie naciskaj. Nie naciskaj? Dobrze, zrobię to. To chyba działa. Powinnyśmy od tego zacząć. Nie to. Mój paznokieć. Już po wszystkim. Co za porażka. Pomogę ci. O tak, powoli. Moje paznokcie znów są bezpieczne. Tak, nie musisz dziękować. Masz rację. Pomóż mi, proszę. Co? Ty też tego chcesz? Jak mogę odmówić? Ostrożnie. No i już. Dziękuję. Nie ma za co. Następne włosy. Co robisz? Szczotkuję włosy. Co? Plama? A, jeszcze jedna. Nikt nie może tego zobaczyć. Co mam zrobić? Złoto? Nie martw się, nauczę cię, jak układać włosy. Jestem profesjonalistką. A, moje włosy. Ogień, pali się. Ha, profesjonalistka, co? Ha! W porządku, zdarza się. Czysto. Jest inny sposób. Zobacz, to leży na sztabce złota. Że co, proszę? Tak? O, mój ogon! O, nie mogę. Co? Drogie panie, nie bójcie się. Ratunku! Muszę się przedstawić. Auć, dość. Przestań. Jestem sprzedawcą peruk. Peruk? O, chcę przymierzyć wszystkie. Do dzieła. No i? O nie.
Okay.
Ta też nie. Swędzi. Tak. To jest nie do zniesienia. Co? Spray do robienia pcheł? O tak, fajnie. Nie to miałam na myśli, daj mi to. Teraz to naprawię. Teraz nie stworzy pcheł, ale je usunie. Tak lepiej. Chodź tutaj. Ale ulga. Dokąd idziesz? Gdzieś. Kop? O! Szybko! Już idę. Chyba znalazłam skarb. O, daj to tu. Co jest w środku? Otwórz się, sezamie. O! To niesprawiedliwe, ja to znalazłam. Nie wiem, co masz na myśli. Oto klucze. O, otwórz. Bardzo chętnie. Wow! Co się dzieje? Co? Co za korona? O, czy to jest dla mnie? Ale błyszczące. Hej, tak jest naprawdę błyszczące. Jak ja. Czas otworzyć trzeci zamek. Żadnego kombinowania. Bla, bla, bla. Świetnie, mamy trzeci. Teraz dodatki. Jestem głodna. Ja też. Dobrze, że mam zapas. Mmm, przepyszne. A co ze mną? Niech ci będzie. Dziękuję. Jest pusto. Ups, jak to? No, dziękuję. Wiem, co robić. Teraz mamy chipsy z niespodzianką. O, a oto niespodzianka. Wow!
Hmm.
Podoba ci się? Uwielbiam to. Czy jest coś dla mnie? Oczywiście. Świetnie. A jest pusto? Bardzo zabawne. Ha, głupia dziewczyna. Co tam jest?
Oh.
A, co za koszmar! Ruszam na polowanie. Te perły można łączyć. Świetnie. To moje dodatki. Co myślisz, siostro? Muszę przyznać, że jest świetna. Pomyśl. Raz, dwa, trzy. Gdzie jest moje złoto? O, co za świetna wymiana.
Wow.
Ale jak mam teraz rozplątać te perły? Totalny odlot. Teraz możemy otworzyć zamek? Następny jest makijaż. Ładny, gruby korektor. Musimy dodać trochę oceanicznych klimatów. Ale to dobry lifehack. Gotowe. A co z brokatem? Dodaj trochę, nie ograniczaj się. dziesięć na dziesięć. Czas na idealny eyeliner. Najważniejsze jest, aby było symetrycznie. Wyrównam trochę górę.
Hmm.
Kolorowe akcenty.
Teraz rzęsy. I usta. Mua! O, też tak umiem. Rozumiem. Niewiele, ale to nic. Złota, mogę pożyczyć trochę kosmetyków? Pewnie, że nie. Co? Proszę. Muszę nauczyć się mówić nie. No dobrze, weź je. Jesteś najlepsza. Cóż, najpierw wyczyśćmy skórę. Bez podglądania. Użyję lifehacka mojej siostry. Fajnie. Kim jest ten piękny anioł? Dodam połysku. Ale nie można zapomnieć o kresce. Doskonale. Trochę objętości. I brokatowe łuski. Chcę mieć ciemne kolory na ustach. Dodam więcej blasku. Jesteśmy gotowe. O, ale pięknie. Są nierozpoznawalne. Nie pasuje. No dalej. Dlaczego to nie działa? Ty? Kto? Ja? A chciałem tylko pomóc.
Okay.
Nie martw się, coś wymyślę. O, jak wam się podoba? O, dasz radę? O, to wszystko. Lalka jest wolna. Nareszcie, dziękuję.
Oh.
No już.
Hmm. Huh?
Znowu jesteście przegrywami. Co? To twoja wina. Moja to twoja robota. Twoja. On już nigdy mnie nie pokocha. Koniec. Czy nie? Weź się w garść. Pora zabrać się do pracy. Ha! Spójrz na mnie. Co? Zwolnij. Ognia! Dość. A co z twarzą? Nadal będę pierwsza. Lód jest świetny do oczyszczania. Zobacz moc zimnej wody. Wystraszona? Maska jest do bani. Wygląda przerażająco. Skoro tak mówisz? O, co to za slime? No chodź tu. Stój, spójrz na siebie. Moja skóra jest idealna. Ale nie tak jak moja. Moja jest lepsza. No ej, dokąd idziesz? Aby odhaczyć pierwszą rzecz. O czym ty mówisz? Naklejki, głuptasie.
Świetny wzór. Wytnij. Gotowe. Czysta twarz? Jest. Doskonale. O, wygląda świetnie. Rozpal to. Tak jest lepiej. Pożyczam to, dobrze? Mam to. Jak ci się podoba? Hej! Dobrze, teraz fryzura. Nie jest fajnie. Dostosuję trochę temperaturę, dobrze? O, tak. Dmuchaj na mnie. Wychodzę. Cierpliwości, siostrzyczko. Gdzie jesteś? Chowam się. Jest tak zimno. Ale jesteś zabawna. Czy to wystarczy? Dobrze. Fryzura? Jest. Dobra, ja też zrobię włosy. Więcej mocy. A, jest ciepło. Nie czuję się dobrze. No, tak jest lepiej. Co? Przepraszam, przesadziłam. Rusz się. Wiem. Ochłoń, siostrzyczko. Właśnie tak. Co? Zimno? Ty żyjesz. Oszalałaś? A, przepraszam, przesadziłam. Dobrze. A co to? Wow, garderoba w zamrażalniku. dziesięć na dziesięć. Pasuje idealnie. O! O, nie gniewaj się. Wow, spójrz na te buty. Też takie chcę. I strój na zimno jest gotowy. Mój strój będzie jeszcze lepszy. To się jeszcze okaże. Zaraz się przekonasz. Nic z tych rzeczy. Musisz dodać iskry. Gotowe? Odliczanie? Ognia! Nie, to przesada. Ale fajnie. Zostaniemy bez domu. O, co się dzieje? O, świetnie. Tak jest lepiej. Tylko chwilkę. Popisujesz się. Ed, to wszystko jest dla ciebie. O, zamarzł. Cóż, dobrze. Odpocznij. Mua. Jak ci się podoba ta sukienka? Mua. Nic specjalnego. Baw się dobrze. Dokąd idziesz? Edziu? O nie, rozgrzeje cię. Ups, buty w ogóle nie pasują. Naprawię to. Połóż się. Dodaj trochę wrzącej wody i ostrą paprykę. Zaszalejmy.
Teraz mogę cię trochę rozpuścić. Ale beztroska. O, Ed, nic ci nie jest. Do zobaczenia. Jestem taki przystojny. Bardziej niż kiedykolwiek. Hej, Ed. O, cześć. Wyglądasz dobrze. Dziękuję. Co się stało? A, czekaj. Czas potańczyć. Może później? Dobra, dobra. Proszę, to dla ciebie. Ale słodko. Billie Eilish. Gdzie? Ed, dokąd idziesz? Niech ci będzie. Położę to z przodu. O nie! O, moja miłość! No ej, nie smuć się. Co się stało? Zobacz. Powiem ci. Próbowałam pocałować Eda. Powiedział nie. A ja powiedziałam proszę. Zostawił mnie. Oto jestem. Gdzie jesteś? Dobrze, Ed. Ogrzeję cię. Edziu, nie zamarzaj. Mam kocyk. Edziu, jest tak zimno. Dziękuję, ale nadal zamarzam. To jest dla ciebie. O wiele lepiej. Teraz jestem pełen energii. Dziękuję. Ed, chciałabym z tobą tańczyć. Czekaj, to jest dla najgorętszej laski na uczelni. Dziękuję, przystojniaku. A muszę lecieć. Mm, Edziu, jeszcze się spotkamy. La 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 la. Możesz w to uwierzyć? Co się stało? To jest od Eda. Co? To niesprawiedliwe. Zasłużyłam na prezent. Oszalałaś? Nic mi nie jest. A ja wrócę do metamorfozy. Po moim trupie. Skąd teraz weźmiemy naszyjnik? Zgadza się. Lodowe foremki i trochę magii. To chyba działa. Zobaczmy. Idealne diamenty. Ale błyszczą. Nie potrzebuję niczyjej pomocy. I jak? Przepraszam. Właśnie tak. Czy popcorn to gorąca niespodzianka? Ciekawe. Co jest w środku? Jeśli nie spróbuję, nie będę wiedzieć. Dlaczego kuchenka mikrofalowa nie działa? Dziwne. Ciekawe, czy jest na gwarancji. Ej, co jest nie tak z przewodem? Czy możesz mi powiedzieć, co się stało? Ja? Nie mam pojęcia. Dobrze, rozgryzę to. Tylko czekaj. Zaczynamy. Podejście numer dwa. Patrz i ucz się. Gotowe. Jak się nie oparzyć? No tak, nie mogę się poparzyć. Zobaczmy.
Świetny dodatek, ale to mi pasuje. Doskonale. Co myślisz? To niesamowite. Ja też potrzebuję czegoś na głowę. Co mogę wymyślić? Dokładnie, koronę. Powiadom Eda, kto jest królową. Pożyczę to na jakiś czas. Świetnie. O, nie gniewaj się. Ja tego potrzebuję bardziej. Nic osobistego. Tam jest tego miejsce. Zobacz, kto jest królową. Co to za dźwięki? Nie słyszysz mnie, tak? A masz! Drzwi znowu skrzypią? Dobrze, mam to gdzieś. Mm, świetnie. Prawie skończyłam z rękawami. Doskonale. Nie mogę się doczekać, żeby je przymierzyć. I świetnie pasują. Błyszczę. Hej, naprawdę błyszczysz. A, sorki, że cię usmażyłam. Nie poczułam tego. Ale bałagan. Tak lepiej. Chwila, gdzie są kolczyki? A, nie miałam ich. Ale nadal ich potrzebuję. Gdzie one są? Zimna Pepsi zawsze mnie uspokaja. Hmm. Częstuj się, Ed. Nie chcesz? Gorąca? Nie, ja piję kole zero. No cóż, przepraszam. Gdzie są twoje maniery? Kolczyki są prawie gotowe. Cóż, czy nie są piękne? Nieźle. Jestem gotowa przyjąć twoje komplementy. O, odhacz to. Jest dość szybka. Czy to księga zaklęć? Zobaczmy, czy jest coś o dodatkach. Jest tu tyle rzeczy. A co z zimną? Ona nie patrzy. Co mam zrobić z makijażem? Nie rozpraszaj się. O, potrzebuję tego wszystkiego. Więcej papierów. A teraz wypróbujmy zaklęcie. Otus bagus akcesorio. Dalej to zadziała. Nie mogę w to uwierzyć. Ta torebka to po prostu ogień. Dodatki są gotowe. Aha, pora na makijaż. Niebieski cień do powiek będzie idealnie pasował. Ładnie i błyszcząco. Nie można zapomnieć o kredce do oczu. Lekki akcent. Przyciemnię rzęsy. Świetnie. Ekstra objętość. Nie zapomnij o ustach. Prawie skończyłam. Więcej brokatu? Totalny odlot.
Co? Jestem pewna, że moja nowa torebka ma wszystko, czego potrzebuję. A nawet tosty. Hmm. Co do... To nie zadziała. Dalej. O nie, to katastrofa. Nie, muszę być księżniczką. To jest ohydne. Przegryw. A ja skończyłam. Mua! Co zostało? A no tak, magia. Może zabiorę księgę zaklęć temu przegrywowi. Tak lepiej. Co my tutaj mamy? O, ale super! Co jest w skrzyni? O, ile zabawek! Nie, nie. Ty jesteś idealna. Poćwiczę. Magicus Furcatio! Udało się za pierwszym razem. Futro jest piękne. Co? Nadal robisz makijaż? Poszło jeszcze gorzej. Może poćwiczę na tobie. Otus Magicus Luzerus. Co się dzieje? I gotowe. Hotus Magicus Nerdio. Moja fryzura. Jak do tego doszło? Doskonale. Hotus Magicus Pimpelio. Moja skóra. Do bani. Idę do Eda. Nie, tylko czekaj. Zemszczę się na tobie. Pokaż, co jest małym druczkiem? Gdzie są moje okulary? Bez nich nie mogę nigdzie wyjść. O nie, wyglądam jak Pulina. Tylko czekaj.